Witam serdecznie na Szkole Gospodarki Cyfrowej Junior we Wrocławiu. Tym razem gościmy u lidera branży B dwa B e-commerce, a mianowicie firmie TIM S A. Projekt Szkoły Gospodarki Cyfrowej polega na praktycznej edukacji digitalowej najmłodszych, a mianowicie dzieci ze szkół podstawowych zabieramy do biznesów, tak by pokazać im, jakie kompetencje cyfrowe są im potrzebne, żeby w przyszłości pracować w zawodach cyfrowych.
Budowanie marki wśród młodzieży i edukowanie młodzieży to jest inwestowanie w przyszłość, bo kiedyś ci młodzi ludzie zostaną pracownikami. Oczywiście jesteśmy zainteresowani tym, żeby część z nich trafiła do naszej firmy.
TIM od lat uczestniczy jako partner dorosłej wersji Szkoły Gospodarki Cyfrowej organizowanej przez Izbę Gospodarki Elektronicznej. W związku z tym z radością dołączyliśmy także do Szkoły Gospodarki Cyfrowej Junior.
Zależało nam na tym, żeby zaszczepić młodzieży i dzieci taką chęć do odnajdywania, odkrywania w sobie pasji, swoich mocnych stron.
Jest ta inicjatywa dla mnie szczególnie ważna, dla mnie jako przedsiębiorcy, ale również dla mnie jako mamy, która myśli o tym, jak będą dzieci rozwijać się w przyszłości, jak będą mogły poprzez właśnie taką edukację rozwijać swoje pasje.
Porozmawialiśmy dzisiaj o tworzeniu sklepu internetowego. Dzięki temu młodzież, wchodząc na nowe strony internetowe, będzie potrafiła odróżnić dobre i złe praktyki.
Zbliżają się wakacje, zatem czas wolny dla uczniów, czas, w którym z pewnością więcej czasu będą spędzać w sieci, przed komputerem. Dlatego podczas warsztatów mówiłam o tym, jak ważny jest balans między światem offline i online.
Dziękujemy za zaproszenie firmie TIM oraz za zaangażowanie w projekt Szkoły Gospodarki Cyfrowej firmie setup kropka p l. Zapraszamy do współpracy przy kolejnych warsztatach Szkoły Gospodarki Cyfrowej.
Szkoła Gospodarki Cyfrowej Junior to projekt ogólnopolski. W Szkole Gospodarki Cyfrowej Junior elementami tego projektu nie są tylko warsztaty, które na przykład dzisiaj mamy w teamie we Wrocławiu, ale również komiks, który mam ze sobą. To jest jeden z elementów naszej edukacji cyfrowej dla najmłodszych, a mianowicie komiks Róża, co chcesz wiedzieć o e-commerce. Ale to nie wszystko. My w naszej Szkole Gospodarki Cyfrowej Junior edukujemy również nauczycieli i edukujemy również rodziców, tak by bezpiecznie prowadzili swoje dzieci przez edukację cyfrową. Zapraszam serdecznie do Szkoły Gospodarki Cyfrowej Junior. Do zobaczenia.